Konferencja, którą mam przyjemność dzisiaj prowadzić, jest bardzo bliska mojemu sercu, bo odnosi się do zdrowia. Będziemy tutaj poruszać tematy zdrowia.
I to jest taki nasz znak rozpoznawczy. Robi się wtedy wesoło, miło, rozluźnia się atmosfera i teraz poproszę Państwa o powstanie i przywitanie się.
Wystąpiłyśmy razem w duecie, powiedziałyśmy o tym pięknym miejscu, powiedziałyśmy, że Racibórz ma swój zamek, powiedziałyśmy o tym, że mamy gdzie się spotykać i chcemy w tym zamku gromadzić kobiety.
No i mówiąc o diecie, no oczywiście musimy wspomnieć na temat chorób cywilizacyjnych. To są te choroby, które dotykają nas przede wszystkim. Wynikają one ze zmiany stylu życia. Okazuje się, że te choroby zależne od naszego sposobu żywienia stanowią aż 50% wszystkich występujących chorób.
Przede wszystkim zbudowałam swoją pewność siebie, której nigdy nie miałam. Kiedyś było tak, że łatwo było we mnie wzbudzić poczucie winy. Ja za wszystko przepraszałam.
Ja za chwilę przestanę się stresować, bo to też taka propos pewności siebie. Ja się po prostu trzęsę po twoim wykładzie, Patrycja. Ja ciągle myślę o tym, co ja jeszcze mam do zrobienia, ile książek do przeczytania, ile jeszcze, wiesz, gór do zdobycia i gdzieś tam jedna część mojej półkuli ciągle wędruje.